Hej ludziska, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Graba i to jest kolejny unboxing kolejnego arcade blocka lipcowego, który właśnie do mnie przyszedł. Zobaczymy, co tutaj będzie. Fajne rzeczy zazwyczaj są w środku. To jest mój dopiero drugi arcade block, ale z tego co widziałem gdzieś tam na stronie naprawdę fajnie to wygląda. Także zobaczymy dzisiaj tylko z jedną kamerą, będziemy z przodu, ewentualnie będę robił jakieś najazdy, jeżeli zajdzie taka potrzeba. Okej, otwierajmy. A ja wam powiem, że chyba mam jakiegoś tutaj psa hejtera, powiedzmy, nie wiem. Psa nie w sensie policjanta, tylko w sensie takiego cztery łapy, ogon, kumacie koncept, nie? Chodzi o to, że po prostu... Jeszcze trochę otwieram. Chodzi o to, że tak jak mówię, a dobra, dzisiaj coś muszę nagrać, ale mam jeszcze trochę czasu, no to spoko. To jest cichutko po prostu, na dworze nic nie słychać, prawda? Jest naprawdę elegancko. Natomiast kiedy już mówię, dobra, trzeba usiąść i nagrywać, to wtedy rzeczywiście jest taki pies, który zaczyna tak namiętnie szczekać, no po prostu strasznie, nie wiem dlaczego, nie wiem jaki jest powód tego, no ale on stwierdził, że dobra, jak Rudy nagrywa, to ja mu poprzeszkadzam trochę i rzeczywiście powiem wam, że strasznie, cały czas po prostu ujada i to wszystko słychać. Jak podłączę mikrofon, to po prostu to wszystko słychać. Wiecie co, mogłem sobie skombinować nożyk, by było o wiele, o wiele lepiej, o wiele szybciej. Zamazałem sobie tutaj, bo poprzednio przy unboxingu... Znaczy tak, tu jest też mój adres, także to wiadomo, dlaczego zamazałem. Natomiast obok jest cała lista rzeczy, które znajdujecie w skrzynce i to jest szkoda, bo ostatnio sobie zaspoilerowałem i po prostu przeczytałem, co jest w środku. A to nie o to chodzi. To właśnie o to chodzi, żeby to otworzyć i zobaczyć, co tutaj rzeczywiście się znajduje. Jeszcze trochę. Jeszcze troszeczkę już, malutki kawałeczek. Następnym razem wezmę nóż, bo nie będzie się tak męczył bez sensu. Jest! Udało się. Dobra, jestem ciekaw, czy jest koszulka. Pewnie jest. Ja strasznie lubię te koszulki. Pamiętacie tą ostatnią z Team Fortress? Naprawdę fajna. Dobra, uwaga, otwieramy i wow! Zapowiada się naprawdę spoko. Pokażę wam tak tylko, jak to wygląda. Zobaczcie, jest jakaś figurka, jest koszulka, która bardzo fajnie wygląda. Jakiś taki ciekawy wzorek ma. Kurczaczki, elegancko, dobra. Koszulkę zostawmy sobie na później. Wyciągnijmy najpierw Pop Games Hank Vinyl Figure. Mamy figurkę Hanka z Evolve'a, z gry Evolve. Są tutaj różne figurki. Jest Marlowe, jest Val, jest Hank, jest Maggie, jest Goliath. Mamy Hanka. Super, on trochę wygląda jak Rock.
Ale spoko, bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Świetnie, bardzo, bardzo ładna winylowa figurka. Strasznie mi się podoba. Rozpakujemy ją sobie za chwilkę. Tak myślę. Koszulka, no zobaczmy. Dwie koszulki są! Wow, no nie wierzę. Dobra, zobaczmy pierwszą z nich. Ta koszulka jest czarna i to jest bored, znudzony, tak? Czyli taka koszuleczka, o, teraz widać, jakiś taki wzór jakby na tapecie i bored, że znudzony. Okej, spoko. To chyba nie jest z żadnej gry, tak mi się wydaje, tylko po prostu taka koszulka. Czekajcie, ja jakoś tak po wiejsku złożę. Po wiejsku ją złożę i tu położę, okej. Czyli jest jedna koszuleczka elegancka i zobaczmy drugą. Shirt Punch, jakaś taka strona. I zobaczmy, tutaj mamy caution. To jest chyba, słuchajcie, to wygląda jak z The Last of Us. Zobaczcie, jak clicker. Oni mieli takie tutaj te napuchnięte czapy. I nie wiem, czy to rzeczywiście nie jest z tego. Tu to nie jest oznaczone. Może gdzieś w opisie tego arcade blocka rzeczywiście coś takiego będzie napisane. W każdym razie spoko, dwie fajne koszuleczki. Okej, bardzo je lubię. Co tutaj mamy jeszcze? Cut your rope, cut the ropes, jest coś takiego. I to jest trzypak, jakieś tutaj rzeczy będą. Jeszcze nie wiem co, zaraz to otworzymy, na razie tylko tak sobie po prostu sprawdźmy, co tutaj jest w środku. Także naprawdę fajnie. Co tutaj mamy? Wow, jak to fajnie wygląda. Classic Console Cartridge Coasters. Czy to są... Zaraz zobaczymy, co to jest. Ale to jest w kształcie takich... To jest w kształcie takich starych, tych konsolowych cartridge'y. Wow. Tylko nie wiem, czy to są jakieś podkładki, czy coś po prostu, ale możecie sobie zobaczyć. To jest jakiś Mario, jak jest Contra. Tylko nie wiem, to są takie po prostu duck story, naprawdę super. Tylko co to tak właściwie jest? Cartridge Coasters. To chyba jest rzeczywiście na te cartridge, żeby to nałożyć i jakoś tak te cartridge zabezpieczyć, powiedzmy, czy coś. No ciekawe, naprawdę ciekawe. Fajna sprawa, super. Dobra, kładziemy tutaj. Są dużo, dużo różnych rzeczy. Coin OP Crush, Arcade Block Exclusive. Tutaj są, to jest soundtrack, to jest jakiś soundtrack, wydaje mi się.
To jest rzeczywiście jakiś soundtrack, tylko z czego? Coin OP Crush. Building Blocks, Pessimism. To jest jakiś soundtrack. Fajnie będzie to przesłuchać. Zobaczymy. Ciekawa sprawa. Ciekawa sprawa. Dostaliśmy soundtrack. Może tak to tutaj połóżmy. I mamy komiks. Mamy komiks Sonic. Komiks z Soniciem. Worlds Unite Battles. Czyli mamy jakiś komiks. No ciekawe, ciekawe. Zobaczmy sobie. Mamy elegancki komiks. Tutaj jest tylko podkładka. Ale tu proszę, tu jest Sonic i mamy też Megamana. Kurde. No i jest komiks. No po prostu autentyczny na świecie komiks z Soniciem, tak? W roli głównej. I Mega Man. <laughs> Także spoko. Będziemy mogli sobie przeczytać i zobaczyć. Spoko, fajna sprawa. Bardzo fajna arcade block, podoba mi się. Zaraz jeszcze otworzymy Hanka. Zobaczmy. Funky Pop Vinyl Evolve. Może fajnie by było dostać Goliata, ale to nic. Czyli tak, mamy rzeczywiście koszulki Inspired by The Last of Us. Tak, czyli to jest rzeczywiście, widzicie, tak jak mówiłem, ta z tym tutaj napuchniętym łbem to rzeczywiście, ten Boryt, no to może tutaj rzeczywiście też jest jakoś. Cut the rope, czyli tutaj otworzymy, tu powinniśmy mieć takie figurki małe z tej gry. O, ale są świetne jakie, o Jezu. <laughs> Jest balon. Zobaczcie sobie, ja wam będę musiał zooma zrobić na te figurki, ale są cudowne. Jest balon, mamy jakiegoś czarnego, włochatego czegoś i tą postać główną, którą się steruje. Świetne, one są takie gumowe. Cudowne, no po prostu gdzieś tam dla fanów właśnie takich geekowych rzeczy, no cudowne, przepiękne. Także to jest fajne. Mamy ten Mega Run Coin OP Crush, czyli tu jakieś takie rzeczywiście soundtracki. No i mamy, tak, to jest rzeczywiście podkładki pod drinki. Podkładki pod drinki stylizowane na kartridże tutaj z NES-a czy ze starej konsoli. Także spoko. No i ta bonusowa koszulka, czyli ta rzeczywiście Caution to jest The Last of Us, druga to jest bonusowa. Ok, no i zobaczmy jeszcze tego Hanka tutaj możemy otworzyć, bo to wygląda naprawdę przecudownie, wygląda prześwietnie. No i zobaczmy, jest Hank naprawdę super wykonany, ależ cudownie. Super wykonany, jest taki dość, dość trwały się wydaje, to nie wiem, to jest winyl chyba czy coś. Także wam też go na pewno w zbliżeniu pokażę. Świetnie, ma cygaro, brodę, czapeczkę elegancko, kosę jakąś, znaczy w sensie gana, powiedziałem na gana kosę, tak mi się skojarzyło, że to jakiś plasma cutter jest czy coś. Piękny, po prostu wygląda cudownie i oni często takie figurki winylowe właśnie dają do tych arcade bloków.
Dobra, moi mili, słuchajcie, naprawdę bardzo fajny arcade block. Podoba mi się chyba bardziej niż ten poprzedni. Szczególnie ta figurka, ona jest przecudowna po prostu, naprawdę. Koszuleczki też fajne, te małe rzeczy z Cut the Rope też są świetne, podkładki pod picie się przydadzą na pewno, chociaż trochę mi ich będzie szkoda, bo może gdzieś one są kartonowe, namokną i będzie słabo. W każdym razie naprawdę cudowny arcade block. Czekam na kolejny za miesiąc. Mam nadzieję, że Wam się podobał taki unboxing. No i co? Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym materiale. Trzymajcie się. Hej!